Na pewno w przyszłości wszyscy będziemy mieli niższe emerytury niż jeszcze mieli nasi rodzice czy dziadkowie. Wynika to po prostu z tego, że dzietność maleje, wydłuża się dalsze trwanie życia, coraz mniej osób będzie pracowało na te emerytury, na świadczenia przyszłych emerytów. Nie jest to tylko polski problem, jest to właściwie problem wszystkich krajów unijnych i nie tylko. Co by nie było, nigdzie te świadczenia systemu obowiązkowego nie zapewnią godnego życia na starość. Na pewno większy problem mają kobiety, dlatego że one po prostu krócej pracują. Mają też wiele okresów nieskładkowych, kiedy wychowywały dzieci, były na jakichś urlopach macierzyńskich, urlopach wychowawczych, często się decydowały w ogóle na urlop bezpłatny i przerwanie pracy na jakiś czas, więc to w sposób naturalny będzie rzutowało na ich przyszłą emeryturę. Duży problem będą też na pewno miały osoby te najniżej zarabiające albo osoby pracujące na własnej działalności gospodarczej, na tak zwanych umowach śmieciowych, no dlatego, że mogą sobie, mówiąc brzydko, nie wyrobić nawet tej minimalnej emerytury. Jeżeli nawet będzie dopłata do tego z budżetu państwa, no to będą to naprawdę świadczenia na jakimś absolutnie minimalnym poziomie. I wydaje się, że jedynym sposobem na to, żeby te dochody na emeryturze pozwalały na rozsądne życie, jest dodatkowe oszczędzanie, no ale z tym niestety nie jest najlepiej. Jeżeli się popatrzy na polskie dane, to okazuje się, że na koniec, według danych Komisji Nadzoru Finansowego za rok dwa tysiące piętnasty były właśnie trzy takie formy oszczędzania na przyszłą emeryturę, które też są jakby nadzorowane przez komisję, które są popierane przez państwo. To są pracownicze programy emerytalne organizowane przez zakłady pracy i to są indywidualne konta emerytalne oraz indywidualne konta zabezpieczenia emerytalnego. Skrócenie wieku emerytalnego na, będzie, na pewno będzie miało wpływ na wysokość przyszłych emerytur. Po pierwsze, osoby, które skorzystają z tego krótszego wieku emerytalnego, no, ewidentnie będą miały mniej środków zgromadzonych, a dłużej będą pobierać świadczenie. Mówi się wprawdzie, że ten wiek skrócony jest pewnym ukłonem w stronę pracownika, to nie jest przymus przejścia na emeryturę. No oczywiście, że przymusu nie ma, ale badania pokazują, że Polacy, jeśli tylko mogą odejść na emeryturę, to w pierwszym możliwym momencie robi to około dziewięćdziesiąt procent osób, więc myślę, że będzie to realny problem, bo po prostu przypuszczam, że większość pójdzie na tą emeryturę, odejdzie przy pierwszej nadarzającej się okazji.